Witam Was, moi drodzy. Zauważyłem, że ostatnio przybyło mi nieco subskrybentów. No i póki co w większości jestem raczej zadowolony z mojej publiczności. Zdarzają się czasem jakieś merytoryczne dyskusje w komentarzach, które zawsze są mile widziane. Natomiast no, jest zawsze taka obawa, że wraz z ilością idzie w parze brak jakości. No i zdarza się, że gdzieniegdzie się pojawiają też jakieś dziwne głosy pod moimi filmami. No i jest prawdą, że mechanika kwantowa przyciąga dziwnych ludzi. No i dzisiaj bym chciał trochę o tym pomówić. Po cichu liczę, że po tym filmie <laughs> będzie kilka unsubów. Moim zdaniem to jest niezbędne, żeby te wątki poruszyć, jak chce się iść dalej, te, o których dzisiaj będzie mowa. Więc pretekstem do wsadzenia kija w mrowisko niech będzie taki slogan, który pewnie większość z nas gdzieś słyszała, mianowicie wszystko jest energią. No i przyjrzyjmy się temu hasłu i zastanowimy się, ile w tym jest prawdy, co ludzie mają na myśli, jak tak mówią, po co to mówią i tak dalej. Więc pierwsze pytanie, no, czy można tak mówić? No, móc oczywiście można, jest wolność słowa, natomiast ja też mogę się temu przyjrzeć i tak sobie głośno porozmyślać nad tym i podzielić się z wami refleksjami, do czego mnie to doprowadzi. Kto jest winny temu sloganowi? Wszystko jest energią. W pewnym sensie można powiedzieć, że Einstein, no bo ten jego najsłynniejszy wzór, który jakoś się tam przedarł do świadomości publicznej, mianowicie E równa się mc kwadrat. A co ten wzór mówi? No mówi, że masa jest równoważna energii. C w tym wzorze, no to jest prędkość światła, no i to jest bardzo duża liczba, no nie wiem, czy słowo liczba jest tutaj na miejscu, no oczywiście to jest wyrażone w jednostkach wymiarowych, nie? W jednostkach prędkości, czyli powiedzmy no tam metrów na sekundę albo kilometrów na godzinę, wszystko jedno. No wzór, nie, jak większość wzorów, ma w swoim zapisie znaczek równa się, no a relacja równości jest relacją symetryczną. Co to znaczy? No to znaczy, że masa jest równoważna energii, ale równie dobrze można powiedzieć, że to energia jest równoważna masie. No i zatrzymajmy się chwilę na tej symetrii. Skoro sytuacja jest symetryczna, to dokładnie tak samo można by powiedzieć, nie że wszystko jest energią, tylko no powiedzieć, że wszystko jest masą. Jednak no, z jakiegoś powodu taki slogan, że wszystko jest masą, no nie jest popularny. No jest to przykład sytuacji, gdzie moim zdaniem tak się dzieje, gdzie startujemy od czegoś naukowego, obiektywnego, no w tym wypadku wzoru E równa się mc kwadrat, a przy tym mamy jakieś po cichu wstępne założenie, życzeniowe często, odnośnie świata, no i używamy tej nauki, tego wzoru w tym wypadku, żeby sobie zracjonalizować to założenie, żeby je sobie innymi słowy potwierdzić. Więc z punktu widzenia samej fizyki, a dokładniej no, z punktu widzenia tego wzoru, nie powinniśmy wyróżniać energii, no bo tak jak powiedzieliśmy sobie, sytuacja jest symetryczna. Więc jeżeli ktoś tę symetrię łamie w tym momencie, no to musi mieć jakiś pozafizyczny powód ku temu.
W tym miejscu chciałbym polecić Wam pierwsze wideo z tej serii. Ono się tam nazywało bodajże, z tego co pamiętam, 4 opowieści, czyli jak nie dać się nabrać. No i ja tam omawiam kilka innych przykładów, gdzie na jakiś wniosek płynący z fizyki można zrobić taką nakładkę światopoglądową, raz pozytywną, a raz negatywną. Mam dokładnie ten sam wniosek. No dobra, no to dlaczego wszystko jest energią, a nie mówimy, że wszystko jest masą? No ja myślę, że powód jest tutaj bardzo trywialny z jednej strony, a jednocześnie on jest moim zdaniem niepokojący. Co jest trywialne w tym powodzie? No moim zdaniem trywialne jest to, że zarówno słowa takie jak energia, jak i masa, one funkcjonują w języku codziennym, w języku potocznym, no ale budzą nieco inne skojarzenia. Spokojnie, nie? W języku potocznym można używać słów w rodzaju, no na przykład pozytywna energia albo negatywna energia. O ludziach mówimy na przykład, że są energiczni, że od nich bije jakaś energia, no i to wszystko budzi pozytywne skojarzenia. Chciałbym podkreślić wyraźnie, że ja nie mam nic przeciwko takiemu używaniu tych słów. Jak to jest robione w języku potocznym, no to zwykle kontekst będzie taki, że wiadomo, o co chodzi, no i tutaj nie ma ryzyka nieporozumienia. Gdzie w takim razie zaczyna się problem? No i gdzie jest ten niepokojący fragment? Więc problem zaczyna się wtedy, jak ktoś zaczyna mieszać te konteksty, no i kontekst potoczny zaczyna mieszać z precyzyjnym, technicznym znaczeniem słowa energia. No i co jest w tym niepokojące? Niepokojący w tym jest fakt, że przez, moim zdaniem, przez złą popularyzację nauki, wiedzy, ktoś nie tylko może nie mieć świadomości, że tak robi, to jest jedna rzecz, ale może być jeszcze gorzej. Może w ogóle nie mieć takiego aparatu pojęciowego, żeby zrozumieć, że w tym miejscu może nastąpić jakiś problem. Więc co mam na myśli? Mam na myśli to, że wiele osób przez, moim zdaniem, złą popularyzację nauki, no myśli, że na przykład teoria fizyczna, no to jest po prostu jakaś opowieść, nie? Że wszystko da się opowiedzieć w języku potocznym i że można się obejść bez matematyki. No i moim zdaniem to jest bardzo niebezpieczny pogląd, który no, ja się staram jakoś w tych moich filmach negować. Dlaczego to jest niebezpieczne? No, mając taki pogląd, no człowiek moim zdaniem bezustannie się będzie potykał o własne nogi, no po prostu nie będzie w stanie czegoś zrozumieć na takim poziomie, no, jaki byłby wymagany w kontekście pytań, jakie stawia fizyka. Natomiast no, spróbujmy zastosować trochę czegoś, co ja nazywam deflacyjną filozofią i zobaczyć, że ten język potoczny, nawet jak nie wchodzimy w fizykę, matematykę, on jest problematyczny nawet w takich bardzo trywialnych sytuacjach, okay? Zupełnie niezwiązanych z naukami ścisłymi.
No i pozwolę sobie zapożyczyć ten przykład od profesora Wojciecha Sadego, którego filmy swoją drogą serdecznie polecam. I przykład jest bardzo prosty i tyczy się tak prostego słowa, jakim jest słowo jest. No i rozważmy takie trzy zdania. Pierwsze zdanie. Warszawa jest stolicą Polski. Drugie zdanie. Warszawa jest miastem w Polsce. Trzecie zdanie. W Warszawie jest Pałac Kultury. We wszystkich tych trzech zdaniach użyliśmy słowa jest. Okay? Czyli trzy razy używamy słowa jest, natomiast w każdym z tych zdań to słowo jest znaczy co innego. W pierwszym Warszawa jest stolicą Polski, no to jest de facto definicja, nie? To stwierdzenie stolica Polski jednoznacznie określa Warszawę. Więc to pierwsze jest można rozumieć de facto jako znak równości, nie? Czyli Warszawa równa się stolica Polski. Okay? Drugie zdanie, Warszawa jest miastem w Polsce, no to tutaj jest to już relacja należenia. Warszawa należy do zbioru miast Polski, no ale jak powiemy Warszawa równa się miasto w Polsce, no to jest taka niebezpieczna równość, bo okej, Warszawa jest miastem w Polsce, ale to nie jest jedyne miasto. Okay? No a trzeci przykład, w Warszawie jest Pałac Kultury, no to ten trzeci przykład, to trzecie słówko jest, oznacza, że w Warszawie no, znajduje się, czy istnieje Pałac Kultury, więc jest jeszcze inne znaczenie tego słowa. No oczywiście ja nie twierdzę, że to jest jakoś wysoce problematyczne. Kontekst wskazuje na to, jak to słowo jest, należy rozumieć w każdym z tych zdań. Natomiast no, jeszcze raz, problemy zaczynają się wtedy, jak zaczynamy mieszać te konteksty. Okej, dobra, wracamy do tego, że wszystko jest energią. No więc powiedzieliśmy sobie, energia jest równoważna masie. Spróbujmy więc powiedzieć, wszystko jest masą. No to słowo masa też budzi jakieś tam określone skojarzenia. Niektóre mogą być nawet pozytywne, nie? Mamy, nie wiem, masę w jakimś torcie na przykład. Albo, nie wiem, robienie masy na siłowni. Komuś się może pozytywnie <laughs> kojarzyć. Natomiast no, jest też sporo raczej negatywnych skojarzeń. Na przykład mówi się ciemna masa, no jak ktoś jest tam mniej lotny, nie? To można tak powiedzieć. Ciemna masa. Albo używa się słowa masy w takim pejoratywnym znaczeniu w opozycji do słowa elity, nie? No i te skojarzenia są negatywne. W takim razie taki slogan wszystko jest masą, no wydaje się, że on przestaje być atrakcyjny. On już nie jest tak atrakcyjny jak slogan wszystko jest energią. No i co z tego? No z punktu widzenia wzoru E równa się mc kwadrat to jest wszystko tak samo poprawne. No ale jeżeli to jednak robi komuś różnicę, jakiego sloganu użyjemy, no to znaczy, że co? Że coś tutaj się wdarło niefizycznego. Na przykład, że ten ktoś szuka czegoś więcej niż tylko odpowiedzi na pytanie, jak działa świat, nie?
No i okej, no samo w sobie nie jest to niczym złym, tylko że no dobrze by było mieć tego świadomość, to po pierwsze, a po drugie, no jakoś w miarę mniej lub bardziej otwarcie to przyznawać. No a z tego, co ja obserwuję, to się bardzo rzadko zdarza. Częściej obserwuję takie chowanie się za tą fasadą obiektywności, za fasadą nauki, że nie, my tu mówimy o obiektywnych rzeczach, no a właśnie przemycamy jakąś taką nakładkę, która już jest czymś więcej niż nauka. No więc to jakoś tłumaczy, dlaczego w tym sloganie słowo energia jest preferowane w stosunku do słowa masa. Może jeszcze druga sprawa, że stwierdzenie wszystko jest i potem tam wstawiamy energią, no to jest bardzo, bardzo mocne stwierdzenie. No i myślę, że też można tutaj doszukać się jakiejś takiej potrzeby, no pewnie natury psychologicznej, takiej potrzeby na przykład, no nie wiem, w rodzaju posiadania jednej uniwersalnej odpowiedzi na wszystkie pytania, nie? Żeby jakiś jeden koncept nam spiął całość rzeczywistości. No i być może jest nawet w ten sposób, że tu wchodzą jakieś takie, no nie wiem, społeczne, tak, chcieństwa, że jak powiem, że wszystko jest energią, nie, no to stąd już jest blisko do tego, żeby powiedzieć, że wszystko jest powiązane ze wszystkim, a więc no, wszyscy ludzie są wzajemnie powiązani, a więc powinniśmy sobie wszyscy podać ręce i tak dalej. No spoko, okej, byłoby fajnie, nie, <laughs> gdyby się tak stało, tylko no, czy trzeba aż do tego fizykę zaprzęgać, żeby wyciągnąć taki wniosek? Jak chcemy być uczciwi intelektualnie i próbujemy tworzyć jakąś no, aksjologię, moralność na gruncie fizyki, no to pamiętajmy, że to jest miecz obusieczny, no i byli tacy, co to naukowo chcieli uzasadniać, no nie wiem, podrzędność na przykład niektórych ludzi wobec innych. Także no, ja bym się upierał przy tym, że nauka nie jest normatywna. Nauka mówi jak jest, a nie mówi, co powinniśmy robić. Okay? No oczywiście inna para kaloszy, że jak zrozumiemy, jak jest, jak działa świat, a wiemy skądinąd, co powinniśmy robić, no to nauka nam może pomóc zrozumieć, jak poprawnie robić to, co powinniśmy robić. To jest inna para kaloszy. No dobra, natomiast czemu ja tak na to utyskuję? No mnie boli w tym wszystkim to, że zatraca się ta chęć zrozumienia. Że takie stwierdzenia w stylu wszystko jest energią, moim zdaniem mają bardzo znikomą wartość eksplanacyjną. One są bardziej czymś w rodzaju takiego zapewnienia, no brzmi jak, słuchaj, wszystko będzie dobrze, nie? Równie dobrze można by było w ten sposób powiedzieć. Co więcej, równie dobrze można by powiedzieć, wszystko jest i zamiast energią stawić tam jakieś x, gdzie x będzie jakimś słowem, które powszechnie pozytywnie się kojarzy. Wyszłoby na to samo.
Dam wam inny przykład, koncepcyjnie bliski temu, o czym mówię, ale bardziej kwantowy, mianowicie kwestia splątania w mechanice kwantowej. No i też zdarzało mi się słyszeć takie slogany, takie wnioski, że wszystko jest splątane ze wszystkim, nie? To jest bardzo podobny vibe. Jakoś tam brzmi to pocieszająco, no ale zastanówmy się, co to wyjaśnia. Nie? Wszystko jest splątane ze wszystkim. Czy na przykład z takiego stwierdzenia można jakoś, no, odgadnąć, no, nawet nie wyprowadzić, ale chociażby powiedzmy nabrać intuicji do takich rzeczy jak to wszystko będą zjawiska związane ze splątaniem kwantowym. Czy z tego sloganu, że wszystko jest splątane ze wszystkim, mogę nabrać intuicji do takich zjawisk jak łamanie nierówności Bella. Druga rzecz, nieco dokładniej, dokładna wartość, z jaką te nierówności są łamane, czyli to ograniczenie Tsirelsona, to jest dwa pierwiastki z dwóch, a nie dwa. Dalej, monogamia splątania. Dalej, kwestia przechodniości splątania. Dalej, kwestia możliwości wymiany splątania, po angielsku się nazywa entanglement swapping. Dalej, jakiś wgląd w to, ile jest klas równoważności splątań dla większych układów, odpowiednio tam definiowanych. Dalej, istnienie w zależności od wymiaru i w zależności od ilości podukładów tak zwanych stanów no, absolutnie maksymalnie splątanych. To w skrócie się mówi AME, AME state. To jest skrót od Absolutely Maximally Entangled States. No nie wiem, moim <laughs> zdaniem nie tylko ten slogan nie dostarcza żadnej intuicji, a powiedziałbym nawet więcej, że w niektórych przypadkach nawet dostarcza złej intuicji, nie? Na przykład monogamia splątania to jest coś takiego, że jak mamy układ wielu cząstek, jak dwie z nich są maksymalnie splątane, to to już się nie może splątać z niczym więcej. No jak powiemy, wszystko jest splątane ze wszystkim, no to to by chyba sugerowało, że no nie mogą się dwie cząstki tak monogamicznie splątać, tak żeby nic więcej się nie mogło z tym splątać. Także tu wydaje mi się, że to jest intuicja w przeciwną stronę. Wymiana splątania, no też jak wszystko jest splątane ze wszystkim, no to to splątanie nie powinno się wymieniać. Brak przechodniości splątania tym bardziej. No więc reasumując, moi drodzy, jak ktoś mówi o tym, że wszystko jest energią, no to niewiele z tego wynika. Jak mówi, więcej, jak mówi, że fizyka nas uczy, że wszystko jest energią, no to przepycha po cichu swój pogląd, bo nie mówi, że równie dobrze można by zamiast słowa energia użyć słowa masa. Nie? No dobra. Natomiast, żeby nie było, że ja też tylko w tym filmie mówiłem o swoich poglądach, nie? No w zasadzie to utyskuję i się uskarżam, że nie powinno się tak mówić, no to może na koniec powiedzmy sobie coś merytorycznego. Tak jak wspomniałem wcześniej, prędkość światła, nie? Wyraża się bardzo dużą liczbą. No i w przybliżeniu to jest 300 tysięcy kilometrów na sekundę.
W metrach na sekundę to będzie, jeszcze trzeba przemnożyć razy 1000, czyli to będzie 3 razy 10 do 8, nie? 100 tysięcy to jest 10 do 5, więc, a kilometr to jest 1000 metrów, więc będziemy mieli 3 razy 10 do 8. We wzorze E równa się mc kwadrat ta prędkość jest podnoszona do kwadratu. W takim razie ilość energii, jaka jest zawarta nawet w bardzo małej masie, jest ogromna, moi drodzy. Jak można tę energię wyzwolić? Najbardziej efektywny sposób, gdzie wyzwala się całość tej energii, to jest sytuacja, w której spotyka się materia i antymateria. Wtedy następuje tak zwana anihilacja, no i wydzielana jest cała energia równoważna tym masom, które zanihilowały. No i te rachunki nie są zresztą trudne, nie? No, C, tak jak sobie powiedzieliśmy, mniej więcej 3 razy 10 do 8 metra na sekundę do kwadratu to będzie 9 razy 10 do 16, nie? No i odpowiednia tam jednostka, metr kwadrat przez sekundę kwadrat. No i my mówimy o jednym gramie, nie? No to gram to jest 10 do minus trzeciej kilograma, ok? Więc jak chcemy to policzyć wszystko w dżulach, nie? No to będziemy mieli 9 razy 10 do 13 dżuli. Taka będzie energia wyzwolona z 1 grama anihilującej masy. 9 razy 10 do 13, no to ok, zaokrąglmy to sobie do 10 do 14 dżuli, to jest około 100 terajouli. Ok, no bez tego zaokrąglenia było 90 terajouli. No i moi drodzy, dla porównania bomba atomowa zrzucana na Hiroshimę miała energię około 20 terajouli, a tutaj mamy prawie 100 terajouli. Czyli 1 gram masy to jest eksplozja równoważna 5 bombom atomowym. Zresztą od bomb atomowych opartych na no, czy to uranie, czy plutonie, jeszcze potężniejsze są bomby wodorowe. Energia tych bomb bierze się z reakcji syntezy atomów wodoru w atomy helu. No ale dobra, no można przytomnie zapytać, no ale skąd w zasadzie ta energia, nie? W przypadku bomby atomowej. Otóż chodzi o to, że jakby, no i tutaj duży, duży cudzysłów, położyć na wadze, w cudzysłowie, poszczególne składniki atomu helu z osobna versus z osobna poszczególne składniki helu, czy osobno tam protony, osobno elektrony, każdy z osobna, versus zważyć atom helu w całości, no to okaże się, że będzie nieznaczna różnica w masach. Ta różnica wynosi około 0,5%. No i to 0,5% przy reakcji syntezy jest właśnie przekształcane w czystą energię zgodnie z tym wzorem E równa się mc kwadrat. Swoją drogą, ten sam mechanizm syntezy wodoru w hel to jest mechanizm, dzięki któremu świeci nasze słońce. Okay? No i to dostarcza ogromnych ilości energii, chociaż może no, pożyteczniej byłoby mówić, myśleć, że słońce dostarcza nam niskiej entropii, no ale to jest osobny, osobny temat. No tak czy siak, Wracając jeszcze złośliwie do tego sloganu wszystko jest energią, no to tutaj mamy bardziej złowieszcze znaczenie tego sloganu, no, w postaci niszczycielskiej mocy bomby jądrowej. I to są przykłady przekształcania masy w energię. Czy są procesy odwrotne, że z energii bierze się masa? Odpowiedź brzmi tak. No i w warunkach naturalnych, no to nie jest coś, co by było powszechne, ale takie procesy na przykład notorycznie się dzieją w akceleratorach cząstek. Czyli na przykład w tym słynnym wielkim zderzaczu hadronów LHC, nie? Large Hadron Collider w Genewie. Co się dzieje? W takim zderzaczu przyspiesza się protony do prędkości bardzo bliskich prędkości światła, a potem zderza się takie wiązki protonów ze sobą. No i te zderzenia mają bardzo dużą energię, no i energia tych zderzeń jest przekształcana właśnie w masę, no i powstają wtedy różne egzotyczne cząstki. To jest tak, że większość z tych cząstek, tych ciekawszych, jest bardzo niestabilna, więc one natychmiast się rozpadają. Jednak z produktu tych rozpadów my jesteśmy w stanie wyłowić, co tam powstało na tą króciutką chwilę. No i w ten sposób odkrywane są cząstki. No tak zostały odkryte wszystkie cząstki tak zwanego modelu standardowego. Zwieńczeniem tych wszystkich osiągnięć było odkrycie w roku 2012 tego słynnego bozonu Higgsa, za co była przyznana Nagroda Nobla. No i co? Od tego czasu nie odkryto niczego spektakularnego, no przynajmniej powiedzmy takiego kalibru jak bozon Higgsa. No i jest trochę tak, że nie jest do końca jasne, czy gdyby zbudować większy akcelerator, to coś, co czeka na odkrycie, faktycznie się ukaże, że coś czeka na odkrycie tuż za rogiem. Fizycy mieli nadzieję, że w tym LHC znajdą tak zwane supersymetryczne cząstki. No niektórzy wierzyli też, że pojawią się tam jakieś ślady wyższych wymiarów. No i nic z tego się nie pokazało. Może dodam, że gdyby, a to jest bardzo, bardzo duże i nierealne gdyby, a gdyby zbudować akcelerator dużo, dużo większy, wielkości na przykład całej galaktyki, no to tak, wtedy pewnie jakaś nowa fizyka by się ukazała. No ale to jest pytanie, czy czeka nas coś po drodze znacznie wcześniej, typu zbudujemy, nie wiem, akcelerator, który będzie działał, będzie miał moc o jeden rząd wielkości większą i czy wtedy się coś pokaże. No i nie jest to zupełnie takie jasne. Taka hipoteza, że nic nie czeka nowego, żadna nowa fizyka by się w takim akceleratorze nie ukazała aż do skali tak zwanej wielkiej unifikacji, to jest tak zwana hipoteza wielkiej pustyni, Big Desert Hypothesis. A ta skala wielkiej unifikacji, no po angielsku się nazywa Grand Unified Theory. Uwaga, ona nie obejmuje grawitacji, tylko chodzi o unifikację oddziaływania elektromagnetycznego ze słabym i jeszcze z silnym.
Unifikacja oddziaływania elektromagnetycznego ze słabym to są te skale, które są osiągane w tych zderzaczach, które mamy i to już jest jakby potwierdzone, to model standardowy pokazuje, ten bozon Higgsa jest właśnie związany z tą unifikacją, ze złamaniem jakby tej symetrii elektrosłabej. Natomiast czy oddziaływanie silne też się unifikuje z tymi dwoma oddziaływaniami? Nie wiadomo. No, teoria wielkiej unifikacji zakłada, że tak, ale to jest skala znacznie większa. Natomiast jeżeli chcielibyśmy do tego jeszcze dokoptować grawitację, to jest jeszcze większa skala energetyczna i to jest tak zwana skala Plancka. Okay? A taką potencjalną, hipotetyczną teorię czasem nazywa się teorią wszystkiego, ale to mam też odcinek na swoim kanale o teoriach w fizyce i no, że trzeba uważać czasem z tym słowem. Jak to wygląda w liczbach? No więc wygląda to następująco. Skala elektrosłaba, czyli no, tak jak powiedzieliśmy sobie, skala modelu standardowego, to jest skala rzędu setek gigaelektronowoltów. Ja będę mówił w skrócie GeV. G od giga, EV od elektronowoltów. Nie? Czyli w skrócie GeV setek, no czyli rzędu 10 do drugiej. Nie? Obecnie osiągane energie w LHC to są rzędy gdzieś 10 tera elektronowoltów, czyli gdzieś 10 do czwartej GeV. Okay? Dwa rzędy wielkości więcej. No a skala tej wielkiej unifikacji, skala GUT, Grand Unified Theory, no to jest skala, moi drodzy, 10 do 16 GeV. Czyli to jest 12 rzędów wielkości powyżej tego, gdzie jesteśmy teraz. Rzędów wielkości, czyli 10 razy 10 razy 10 i tak 12 razy przemnażamy. Natomiast skala Plancka to są jeszcze 3 rzędy wielkości wyżej w stosunku do skali wielkiej unifikacji, czyli 10 do 19 GeV, okay, czy jeszcze więcej. No to są ogromne przepaście, jakie nas dzielą do tego, więc to jest coś, co jest daleko, daleko poza naszym zasięgiem. Okay? I nie tylko na dziś, nie tylko na za 10, za 100 lat, tylko no naprawdę na bardzo, bardzo długie lata. Być może nawet na zawsze. Oczywiście ja nie chcę przez to powiedzieć, że z pewnością nie ma żadnych innych sposobów, żeby jakoś wyłuskać od natury jej tajemnice związane tam z nową fizyką. Nie, tego nie mówię. Natomiast mam na myśli sytuację, że po prostu budujemy większy akcelerator, no i postępujemy tak jak dotychczas, ok? Czyli zderzamy cząstki, no i po prostu z tej energii próbujemy coś wydobyć.
No dobra, moi drodzy, chyba tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że udało mi się przekazać to, co chciałem. No i przy okazji odstraszyć ludzi, których nie interesują merytoryczne rzeczy, a jedynie chcą sobie zracjonalizować naukowo jakieś pocieszenia, które są no, nie tyle nienaukowe, ale są anaukowe. Także no, pocieszajki spoko, ale może w jakimś innym miejscu. No, są inni, co to zrobią na pewno lepiej. Także moi drodzy, dislajkujcie, kciuki w dół, odsubskrybowujcie, piszcie gniewne komentarze, koniecznie poniżej 7 słów dla <laughs> zmniejszenia zasięgu aż do skali Plancka. No i do następnego, do usłyszenia. Dzięki.